Cześć, z tej strony Bartek. Właśnie kończę robić utwór składający się tylko i wyłącznie z dźwięków miasta. Tym razem były to dźwięki zarejestrowane podczas czterodniowego pobytu w Lublinie. I pomyślałem, że fajnie będzie przybliżyć proces takiego tworzenia, a przy okazji uwydatnić pewne dźwięki, małe smaczki, które nie zawsze mogą być przejrzyście uwzględnione w wideo. Także zapraszam. Zaczynamy od dźwięku uderzenia pięścią w rynnę. Dodajemy trzaśnięcie drzwiami w kamienicy. Następnie w roli werbla albo takiej przeszkadzajki będzie dźwięk łańcucha przy archikatedrze. Następnie mamy dźwięk pociągnięcia za metalową kratę. Brzmi to w ten sposób. Ma taki fajny ogon, który się ciągnie i nadaje to takiego, powiedzmy, średniowiecznego klimatu. Ostatnio bardzo modnego. Kolejnym dźwiękiem, który będzie pełnił rolę takiej przeszkadzajki werbla, będą kroki po schodach nagrane w kamienicy, a przez to, że w kamienicy, to automatycznie dodaje nam się pogłos. I on sobie będzie wchodził naprzemiennie z dźwiękiem łańcucha. Teraz hi-hat, który będzie tutaj szelestem kwiatów. On sobie będzie płynął spokojnie w jednostajnym tempie. Kolejnym dźwiękiem będzie uderzenie w metalową rurę, która też będzie pełniła funkcję takiej przeszkadzajki, ale w tle ładnie się wbudowuje, a brzmi to tak. Następnie mamy odgłos szurania butem o kamienie, który też tutaj fajnie wpasuje się w klimat takiego ciężkiego, mrocznego brzmienia. Dalej mamy dwa odgłosy, które pełnią tutaj rolę stopy. Jeden to jest uderzenie w znak, drugi to jest uderzenie w pachołek, a razem brzmią w ten sposób. W Krakowie były, były gołębie, tutaj mamy kaczki, zarówno dźwięki kwakania, jak i zatrzepotania skrzydłami. Także brzmi to solo następująco. A w utworze tak.
I ostatnią przeszkadzajką, która wbudowuje się w taki mroczny klimat, będzie dźwięk metalowej kraty, a w utworze tak. Ostatnim dźwiękiem będzie motyw, który zostanie wykorzystany do głównej melodii i w tym wypadku jest to nagranie akordu granego przez ulicznego artystę. W tym wypadku chyba to było banjo albo, albo gitara. W każdym razie wyciąłem sobie fragment. Brzmi to następująco. I w połączeniu takich niższych i wyższych dźwięków można było zbudować taki trochę bardziej mroczny klimat. Tym razem takie szybkie rozwinięcie, które będzie poniekąd refrenem. Też zaczynamy od dźwięku uderzenia pięścią w rynnę. Z tym, że w tym wypadku ten dźwięk uderzenia w rynnę wrzucamy sobie na, na kontroler i układamy go w taki sposób, żeby zbudował taki afroklimat. Brzmi to tak? Dźwięk uderzenia skrzynki pocztowej. Ale w zestawieniu z całością tworzy naprawdę taki fajny afro, wręcz latynoski klimat. Następnie dodajemy dwa skrzypienia. W całości brzmi to tak. Rolę werbla w tym motywie będzie pełnić nadepnięcie na studzienkę kanalizacyjną, a w całości brzmi to tak. Oczywiście dodajemy kwiaty. Nie mogło zabraknąć małej gastronomii. W przypadku Krakowa było to ugryzienie zapiekanki z Kazimierza. W tym wypadku mamy ugryzienie cebularza. Bardzo charakterystyczna przekąska, potrawa dla Lublina. A w całości komponuje się tak.
Dalej dodajemy znane już wcześniej trzaśnięcie drzwiami w kamienicy. W sumie można by jeszcze dodać podkreślenie takiego klubowo-popowego klimatu, więc równocześnie z uderzeniem w rynnę będzie szło uderzenie w pachołek, które brzmiało bardzo jak stopa. W całości będzie to wyglądało tak. Dodajemy bas i akordy. I na końcu dodajemy motyw zbudowany z akordu, ale przeniesiony kilka oktaw wyżej. Brzmi to tak, a w całości wygląda następująco.